Do mojego grajdołka.
No.
Właź z wszystkimi. Dobra, sobie to... Albo na razie nie.
Chyba się chyba obraził, bo tak nie ten, nie, nie nazywa się. Grać też nie chce.
O, mam za pięćdziesiąt osiem tysięcy. Właśnie nie wiem, co tam, czy on będzie, czy dzisiaj go nie będzie. Jutro do, idzie niby do pracy, więc...
A idzie do pracy?
Tak. A ja nie. <laughs> Dobra.
To pewnie nie będzie go.
Dobra, odnów zasoby i jedziemy. Najpierw po zasoby, potem sprzedamy. Żeby oni tu mieli co robić. To jest... Znajdą chyba przecież oni.
Dobra, czyli najpierw po zasoby, tak?
Oj. Tak. Wsiadasz?
Dobra.
Bo jedziemy porozwalać trochę ballasów.
Ktoś do mnie zadzwonił. Zupełnie inaczej odbieranie zasobów motocyklowej konkurencji.
Oni jeżdżą sobie dookoła, dobra. O Jezu, grałem. <clears throat> Miałem już to zadanie. Wiesz? Ich wystarczy po prostu zabić. Po czym będziecie go... Będzie...
To zamieńmy się, ej, zamieńmy się.
Widzisz, co tu jest?
A teraz nie wysiadłem.
<laughs> Przytrzymaj A i naciśnij L B i R B, aby uderzyć z wybranej strony motocykla. Heh?
Pa, pałką chyba, tak. Coś takiego jest.
Dobra, ja, jedziemy.
Zaznaczyłem sobie, bo nie wiem gdzie jechać.
Oni i tak jeżdżą, więc... Yy...
A, oni jeżdżą. Aha, dobra.
Tak, tak, tak. Ogółem trzeba w nich wjechać.
Są na motorach. No, oni są na motorach, także...
Więc tak naprawdę nie musimy nawet do nich strzelać. Wystarczy, że, w...
A no to tak.
że, że wjedziesz w niego, nie? Także taran ogień, nie? Nawet nie patrz.
Dobra.
Ale ci najwyżej będę mówił, gdzie on jest. On jedzie cały czas, on jedzie na wprost ciebie. Tą drogą.
Czekaj, szybki drifcik. Nieudany, ale jest.
Dobra. Widzowie ocenią później. <laughs> Nie, komentarz, komentarze dwa na dziesięć.
No. No.
<laughs>
Dobry napiszę coś.
Motywacja dwa na dziesięć. Ale oglądałem ostatnio taki filmik, było e, Janusze biznesu e, i gdzieś w Polsce naprawdę nauczyciel dostał list e, motywacyjny.
Wiesz, wiesz, że to też oglądałem?
I
Oglądałem to Januszek biznesu, no.
<laughs> zero złotych.
Że na przykład było, żeby wpłacać na Ukraińców i biuro wpłaciło więcej niż produkcja, to nie dostali ten
Premii.
premii, no. Czy jakby coś takiego u nas było, to ja nie wiem.
Najpierw to my musimy mieć premię, coś takiego jak premię.
No tak, to po pierwsze, <laughs> zacznijmy od tego.
Jakby ktoś tam kiedyś chciał dać premię, <laughs> zachęcamy.
No. Tylko w donatach, don, donaty w opisie.
Nie pogardzimy. My biedni studenci.
<laughs> Tak. Tacy jesteśmy biedni, że jeszcze nie zaczęliśmy studiów.
No nie. No jest jeden siuśmok. Dawaj go.
Dobra, to już nie.
Jego wystarczy strącić. Strącić, nie odbić.
Ja go strącić.
<laughs>
Ja nie mogę go strącić, to jest najśmieszniejsze.
A podejść do niego i... O, o, no. A to chyba kierowca musi zrobić. Bo ja nie mogę. Poczekaj.
No dobra, spadł, spadł i ma ten, i policja nas goni.
Biegnę. Kogo goni?
Dawaj to jeszcze spieprzmy tej policji.
Czekaj, bo daleko to było. Kogo goni, tego goni. Mnie nie goni. Dobra, teraz mamy... Gdzie ty do wody jedziesz?
Kurde, znalazło nas. Aj.
Kto nas znalazł?
Myślałem, że uciekł. A ciebie nie goni? Jedna gwiazdka?
<laughs> Nie.
Dobra, no nieważne, mamy ten samochód pancerzony, także można jechać. Dobra, to jakbyśmy mógł zaznaczyć jeszcze.
Ogółem mamy... Pokazuje żółty znacznik, że mam to dostarczyć do domu.
Ja mam strącę i balasów jeszcze.
No to następny jest tu. On se tam stoi. Dosłownie stoi. Dobra, jedź tędy. Później się przestawi.
To jest, ile, ile już jest? Czterech?
Chyba tak.
Bo ja niby mogę dwa zasoby wziąć tylko ze sobą.
Ja też.
To ty masz już jeden, zaraz będziesz miał drugi.
No ja ci zaznaczyłem, a ty gdzie jedziesz?
No jadę tam, gdzie masz, mam zaznaczone ogólnie.
A, to dopiero mi się teraz przestawiła mapa. Tak naprawdę, wiesz co zrobimy?
Dobra, policja.
Wiesz co zrobimy?
No.
Jedź se.
No dwa, no dwa samochody.
Tak, będzie szybciej.
Dobra. To jadę tam, gdzie mi zaznaczyłeś ogólnie.
Bo skoro możemy po dwa, to ja sobie od razu pojadę w drugą stronę.
Boże, tutaj nie lubię jeździć, bo tutaj często topię samochód.
Jezu, gdzie ten samochód mi się pojawił? Bez jaj!
Mógłbym poczekać w sumie się podwieźć do niego, nie?
O, na skrzyżowaniu. Dobra, pobie- pobiegnę. Mam osiemset pięćdziesiąt siedem tysięcy, także spoko.
No to już niedługo milion.
Jej, będę milionerem. I zastanawiam się, co kupić za ten milion.
Wytwórnię kwasów, bo będziecie stać ogólnie. Tylko musisz zrobić te wszystkie misje dla D A X. Znaczy nie wszystkie, tylko pięć. I pierwszy, pierwsza, no, no, szybko, no.
Albo... Albo kupić, wiesz co, yy, pozbierać kasę na...
Ulepszenie
Na co? Na jakiś klub nocny albo coś, żeby odblokować sobie nowe misje.
też można. Już patrzyłem właśnie te kluby nocne też. Nie wiem, czy to jest opłacalne, powiem ci szczerze, tak za bardzo.
No wiesz.
No niby coś tam zarobisz, nie? Ale to nie jest jeszcze to. Najlepiej to jakbyś zarobił sobie te cztery miliony, niecałe. No i tą, yy, tą, tą.
Łódź podwodną. Bo to chyba łódź podwodna jest.
No.
Albo cokolwiek związanego z napadami.
Mhm. Albo na razie jeszcze zbierać, nie? Na razie to chyba, że kupić jakieś mieszkanie za te dwieście tysięcy i napady, nie?
No właśnie, muszę zobaczyć, co mi się tu będzie... O.
Ja ogólnie no posiadam takie mieszkanie. Dobra, jest ten motocykl tam, widzę.
Ewentualnie właśnie, że ten... Z... Tu dostarczymy i później zrobimy jakiś napad.
Można.
Albo chociaż spróbujemy zrobić, bo to u nas to znając życie będzie próba.
Napad, napadu to jeszcze nie zrobimy, tylko na początek to będą przygotowania do napadu, nie? To, to i tak będzie męczarnia.
Dobra i tyle. Dobra, gdzie oni są? Oni gdzieś tu w okolicy są. Stąd już mi widzę odjechał ziomek. Także... Kurde! Jak jeździsz, baran, baranie. <clears throat> Dobra. Ja go widzę tu po drugiej stronie. Dobra. Ogień.
O nie, utopiłem samochód! Ale jestem idiotą!
No to jak jeździsz?
No bo on tu na plaży jeździ, idiota. Kurwa, no nie wierzę po prostu. I jak ja mam go strącić? A i on strzela do mnie teraz. Dobra, padaj. Ale jestem łbem. Dobra, mam te zasoby. Dostarcz do wytwórni, ale... Ale to nie pokazało mi, że... Mm, mm.
Oj. Oj. No co jest? Ty. Nie, nie wyleciało z niego nic.
Ja mam niby zasoby, ale nie pokazuje mi, że mam zajęte jedno miejsce. Mam jakby jeszcze dwa miejsca.
A mi pokazuje, że masz tą przy sobie.
No mam, no wiem, że mam, no.
A wiesz co może być? Że ich jest czterech, ale tylko dwóch ma.
No ale to ja mam. Ale to nie pokazuje.
Bo ja nie... Ale zobacz, że nie masz na mapie nikogo więcej.
A, czyli do... Kurde, jeszcze mi ta policja goni pieprzona. A ja jestem z buta.
No mnie też właśnie.
No i zabiją mnie i będę musiał wracać tam przecież.
A nie możesz zadzwonić sobie po ten?
Musiałbym najpierw, wiesz, zadzwonić do odszkodowań, kurde, nie. Ale jest takie miejsce perfidne, że ja nie ucieknę, bo są góry, no kurde.
No.
Dobra, z buta ucieknę.
To ja już.
Ucieknę z buta. Próbuję zresztą jakoś to zrobić.
No ja na, to najwyżej zaraz do ciebie podjadę. Już oddam to zaraz. Mam cztery kilometry. <clears throat>
Ja z buta ucieknę niby, nie? Ale to i tak będę musiał przepłynąć sobie kawałek.
To raz, dwa wrócę, oddam.
Dobra, zgubiłem.
Trzy i pół kilometra. O! Dzwon. Trzy i pół kilometra mi zostało. Także. I co, jechać tam po ciebie?
To nie, no chyba dojadę do ciebie. Zaraz. Więc to zaraz wejdę na molo.
No to dwa kilometry zostały, to zaraz powinienem. Zaraz powinienem być tam.
Muszę tylko wyjść z tego gówna i wsiąść w jakiś samochód i będę już mógł jechać.
No mi został kilometr, to mówię, najwyżej ja będę pomału jechał, pojadę w twoją stronę.
Dobra.
Jak tam nic nie znajdziesz, to ja cię...
No, na takiej, na takiej drodze jestem, że nie ma samochodu, no super.
<laughs> No ja już jestem na miejscu. Zaraz sobie oznaczę, gdzie ty tam jesteś i podjadę.
Ja jestem zły, że, że ten samochód zatopiłem, no. Chciałem go strącić, strąciłem go, ale wpadłem do samochodu, do wody.
No to z tyłu jest. Tu jest. Yy, czemu mi wysiadł się z samochodu?
Dobra, jak, jak coś, to nie musisz po mnie przyjeżdżać, mam jakiś samochód już.
A ja mam jakąś cutscenkę w ogóle. No. Dos- dostarczasz zasoby, dobra. To czemu, że...
Dobra, ja mam sześć kilometrów. To już jadę powoli.
Pomóż dostarczyć zasoby do wytwórni. Dobra, to ja sobie skoczę do łazienki w tym czasie, a ty w tym czasie dojedziesz i przewieziemy to, bo mam sześćdziesiąt tysięcy do zyskania. Co jemy na kolację? Co? A. Czyje tam piczku tu jest? O, się zajebałem. A! O! Wenku. No Wenu, już możesz otworzyć. Już możesz otworzyć. Już nie sikasz. No Wenu! No dawaj. Andrzej. Andrzejku. Cicho. I otwórz u nas okno. Ci buzi no. No co ty tam robisz? Już łapki umyłaś.
Gwałcę sąsiada.
Biedny sąsiad. O. Pytałem się, czyje tam piczku jest. Tak.
Twoje.
To czemu mi to nie dałaś?
Dałam ci inne.
Ale ja chciałem tylko okno może.
Ale nie zrobiłam ci piczku już.
Musi zrobić, Jezu, czepiasz się strasznie. Jezu.
Ja pierdolę.
No dupą nie ruszać. Jestem?
Dobra, mi zostało dwa kilometry.
Jak... Aj, a, widzę jak tam sobie czmychasz. Ja sobie tu oglądam, widzę, że coś jakieś... W sumie mogę zobaczyć, gdzie ty tam sobie jesteś. Przecież na mapie.
No już dziewięćset metrów.
A, już widzę.
A, bo jeżeli ich tylko dwóch było, tak?
Było ich czterech, ale tylko dwóch miało zapasy.
Aha, no to pewnie wiesz, to jest dla jednej osoby. Bo jak są dwa miejsca przy jednej osobie.
Tak właśnie, znaczy to są chyba ogółem zasoby... O, jest.
Dobra, dwa z dwóch, dobra.
Dobra, to jedziemy sprzedać.
Dobra.
Co? Niż towar należący do klubów. Ma, jakieś zadanie nam się uaktywniło. osiemdziesiąt osiem tysięcy. Duże sprzedaże mogą wymagać kilku pojazdów. Potwierdź.
Byś musiał poczekać, ja bym wziął sobie ten swój opancerzony przywołał.
Poczekaj, bo teraz jest... <clears throat> ja mam wczytywanie, to za chwilę. Samoloty!
Dobra, ja też.
Hm. Dobra, chodź do mojego. Tam gdzieś z tyłu stoi.
Dobra. Czekaj, pancerz, dobra, kupimy sobie pancerz na wszelki wypadek. Gdzie on jest?
Z tyłu stoi.
Tutaj. Dobra.
<laughs> Mm.
Siadaj.
Dwa są. Dobra, spoko. Niedaleko.
Obok siebie są te dwa samoloty?
Co?
Obok siebie są te samoloty?
Tak, tak, one są obok siebie.
To ja też miałem misję, żeby dostarczyć towar. Ale nie wiem, czy z tobą to wykonywałem, żeby samolotem właśnie i... A to z tobą, to jest dla ciebie było ten, że samolotami to trzeba było...
Tak, tylko że wtedy był helikopter, a teraz są dwa yy, wodne.
Samoloty.
Wodne, te dodo wodne.
No i spoko. dziesięć tylko jest tego. No to dobra, to po pięć na łeb.
I osiemdziesiąt osiem koła wpadnie. Ciekawe, ile tobie za to w- przyjdzie.
dziesięć tysięcy chyba, wiesz? Tak myślę.
Możesz sobie wybrać.
Ja ten z lewej. Albo nie, z prawej, bo wysiadłem z prawej.
No, no to jedziemy.
Dobra. Dostarcz marihuanę. Dobra, to wiesz co, ja sobie wybiorę gdzieś nie wiem, punkt odbioru.
Uważaj na radary. Hm.
Dobra, to ja polecę tutaj. Czyli prosto lecę.
Znaczy one, wiesz co? Chyba mamy albo takie same, albo różne.
Nie rozwalili tak.
Le- Ej, przesuń się.
<laughs> Nie wiem.
Leć jak najniżej. Dobrze.
Jak najniżej.
Tak. Jak najniżej. Dobra. O nie, wszyscy teraz widzą, co robimy. O kurde. Ja to tak na pałę sobie <laughs> wybrałem punkty, gdzie lecę.
Lecę tam z prawej lecę.
No to ja na...
O Boże! Zniszczyłem samolot.
I, i, i jakim sposobem?
Wleciałem w słup.
A, i musisz teraz się wrócić po nowy. Czy nie?
Niby jestem, ale widzę, że są poucinane te. Czy ja z tym wystartuję? Spróbuję tym wystartować jeszcze. Boże, nie spojrzałem, co ja robię w ogóle.
Obniż pułap albo na nim mierzą... Ja mam ogółem nad wodą. Ja mam ten, trzy obok siebie nad wodą chyba. No, zobaczymy.
Dobra, typie, muszę przejechać, bo ja nie wystartuję.
Tak, trzy obok siebie mam nad wodą. A baja.
Dobra, on leci chyba. Nie.
Mm, to ciekawie teraz co ten.
A, czekaj. Akurat jestem przy... Ale park. Czekaj. Eee... Dobra, zaraz może... Nie, on mi się dymi. Kurde, ja nie wiem, co zrobić teraz.
Rozwal go do końca. Zobaczymy, co się stanie. Albo nie rozwalaj. Żebyś...
Czekaj, bo on mi się dymi. Ale tu jest pas startowy, ja bym może jeszcze wystartował tym, jeżeli to by w ogóle leciało.
Widzę, że to jednak nie takie proste będzie. Muszę przelecieć nad tym, żeby mu to zrzucić. Dobra.
Jezu, musisz akurat tym traktorem teraz jechać.
A to co, ty po drodze lecisz z samolotem?
Naprawdę. Dobra, jestem niby na pasie startowym, ale czy ten samolot wystartuje mi do góry?
No to tego też ci nie powiem. Kurde, nie, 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 nie. Jest! Na szczęście wpadłem do wody, tak żeby się nie rozbić.
No on mi niby, niby leci, także lecę.
No to próbuj. Ja jeszcze mam niby trzy na, przy sobie.
Dobra, lecę, jakimś cudem lecę. Dobra, yy, czyli co, zostało ukończone dwa z dziesięciu, to jest, yy, a, bo ja mam... Aha, dobra, to ja lecę.
Ty, ty masz pięć, ja mam pięć.
Tylko że mam nadzieję, że... Czekaj, on mi się pali? Tak, on mi się chyba pali.
No to... Siup.
Teraz wybuch.
Jest. Kurde.
Bo on, się, on mi się dymi, ale on... Tak ciężko mi się dymi.
Hmm. Polecimy sobie najpierw tam. Albo może... Dobra, tu najpierw. Takie przeciążenia.
I on mi się pali, ale ja lecę, także nie wiem.
To próbuj, próbuj. Może...
Próbuję, no.
Może się uda. Jakimś dziwnym trafem ukończyć tą misję. No już trochę za wysoko lecę. No muszę uważać na drzewa.
Teraz typowo nie mogę w nic uderzyć. Typowo w nic.
Tam masz taki paseczek yy, na, przy radarze. On ci pokazuje wysokość. Więc możesz sobie korygować zawsze.
No,
No ja muszę sobie podlecieć jakoś inaczej. No tu zaraz chujki wyczają. No jestem ciekaw, co się stanie, jak ja dostarczę te dwa, a... Czy będę mógł...
ja mam trzy.
Jak trzy?
Jest zgasł mi silnik. Kurwa.
O nie! Zniszczyłeś towar. Dobra. Mogę tylko pięć...
No bo, ale kurwa, no.
Mogę tylko pięć dostarczyć. Dobra, trudno, trudno. No to będzie... Będzie...
Nie, to jeszcze raz, weźmiemy jeszcze raz.
Nie mogę!
Dlaczego?
No bo nie mam tego! Towaru!
A, bo ty, a, bo ty to sprzedałeś.
No, ja sprzedawałem.
O kurwa, przepraszam cię.
Nie no, spoko, nie? Tylko mówię, no już drugi raz nie możemy tego powtórzyć. Bo to nie jest misja od żadnego z tych gei.
A, bo mi się coś pomyliło, że to jest, że bierzemy zasoby, kradniemy. Kurwa.
No, zrobi się nowe, to się sprzeda. Z zyskiem. Dobra i pięć. Połowa to czterdzieści tysięcy.
Trzeba było yy, jeszcze wziąć, ukraść zasobów, żebyś miał więcej. Wiesz, o co chodzi? I wtedy jak się zrobi, to sprzedać to.
No to wie, zanim to się zrobi, to trochę minie. Ciekawe, czy tu jest trofeum za latanie pod mostami. Nie wiesz?
Ciekawe, nie wiem, powiem ci szczerze, że nie wiem.
W G T A cztery było takie zadanie. Przeleć pod, pod wszystkimi mostami. Przeleciałem. Za...
W G T A cztery?
Tak.
Yy, wiem, że w fabule jest coś takiego, tak, że W G T A pięć.
Albo w piątce. Wiem, że w którymś przelatywałem pod most. Nie, w czwórce! Na trzysta sześćdziesiątce. Na pewno, na pewno. Chyba. Nie wiem. Zresztą. Ostatni.
I ostatnie, mówię, albo napad, albo jakąś misję możemy sobie wziąć, co jest niezwiązana z tym, z kupowaniem czegokolwiek.
No. No ile dostałeś?
czterdzieści pięć i pół.
Kurde, to i tak lipa, bo spieprzyłem sprawę.
No dobra, pięć na dziesięć, tak nie ma tragedii. Dobra, ja mam samolot, w razie co. E, wyląduję sobie tu nim szybko, bo ja jestem w mieście. Ja jest, ja jestem yy, teraz obecnie sz-, szefem.
No i też właśnie.
So, I've received the transfer. It's not what we were expecting, but it's something.
Yy, dobra, zjebałem, bo nie rozłożyłem kółek.
A bo to się składa?
Tak.